30 września. Dziś 30 września prowadzi nas święty Hieronim, kapłan, mnich i doktor Kościoła, który całe swoje życie poświęcił Słowu Bożemu. Hieronim urodził się około 345 roku w Strydonie, na pograniczu Dalmacji i Panonii. To dzisiejsze Bałkany. Od młodości wyróżniał się niezwykłą inteligencją i pragnieniem wiedzy. Studiował w Rzymie, gdzie zdobył gruntowne wykształcenie w literaturze klasycznej, retoryce oraz filozofii. Jako młody człowiek przeżył głębokie nawrócenie i postanowił poświęcić się Bogu. Wstąpił na drogę ascetyczną, zamieszkał na pustyni syryjskiej, gdzie prowadził życie modlitwy i surowej pokuty. Największym dziełem jego życia stał się przekład Biblii na łacinę, znany jako Wulgata. Hieronim spędził wiele lat w Betlejem, gdzie z niezwykłą starannością tłumaczył Pismo Święte z języków oryginalnych. Jego praca ukształtowała duchowość Kościoła Zachodniego na całe wieki. Hieronim był człowiekiem o silnym, czasem nawet porywczym charakterze. Jego listy i komentarze pokazują, że nie wahał się krytykować błędów i bronić prawdy z pasją. Miał jednak serce gorąco kochające Boga i Kościół. Jego przyjaźnie z wielkimi kobietami swoich czasów, jak Paula czy Eustochium, pokazują, że potrafił inspirować innych do życia Ewangelią. Zmarł 30 września 419 bądź 420 roku w Betlejem. Kościół czci go jako patrona biblistów, tłumaczy i wszystkich studiujących Pismo Święte. Święty Hieronim przypomina nam, że Słowo Boże nie jest tylko księgą do czytania, ale żywą rzeczywistością, która kształtuje nasze życie.